Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Spróbuj mnie dogonić. Jest to już mapka piąta i jestem bardzo dumny z czwartej mapy. To była przez P L Michusia zrobiona i jestem bardzo zadowolony, ponieważ udało mi się zdobyć jeden punkt, tak miałem dziesiąte miejsce. No i mam nadzieję, że tym razem też uda mi się być w pierwszej dziesiątce, zdobyć te punkty. No oczywiście troszkę, troszkę schrzaniłem, <laughs> ale to naprawdę to są tylko setne, nie jest to jakoś znaczące. Bo jak widziałem już filmiki, to ludzie tam mieli no dość słabe czasy. Mi się udało, myślę, nawet pobić Sitr0xa. Mam taką nadzieję, że, <laughs> że cię pobiję. No bo <laughs> pobiję, pobiję twój czas, o tak. No i chciałbym też zaprosić wszystkich oglądających tutaj na mój kanał, aby zobaczyć moje materiały. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.